W kolejnym odcinku. Dzisiaj jest ze mną moja siostra Wiki i mamy dzisiaj gościa specjalnego, czyli Adama.
Hejo.
Dzień dobry.
Adam też nagrywa na YouTube'a. No to więc zaczynamy, gramy sobie ogólnie nokaucik.
No
Tak, nokaut, no.
No dobra, wygrajmy to, postarajmy się.
Niestety coś mi, coś mi nie idzie.
Dobra, boty, wygramy to.
Słabe moje postacie, dobra.
Yy, ogólnie zapewniam wam wygraną, jakby co. Ataki tego, no, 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 no. I tutaj, tutaj, tutaj.
Ciap, ciap, ciap.
Albo, albo, dobrze, dobrze. Dobrze, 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 ale jest dobrze.
Some drama, please.
To ja tutaj idę na...
Tu mamy się.
na...
Rozwalili mnie.
O nie. Dobra, Franka dojewam.
Wikipedii też zaraz nie będzie. Wiki, Wiki nie ma, Wiki nie ma.
O nie! Nie, nie, ja tego nie mogę zwalić, to jest najgorsze.
O, o, oje.
Dzień dobry.
Jak cię Barley zabije.
Narka gościu, co ty w ogóle gadasz? Uleczam się, spoko.
Dobra, ja mam coś słaby internet.
Wariatkowo, to jest wariatkowo. Uleczam się, dobra.
A.
Moja strzała ma trutkę. Narka. Bye bye.
Dobra.
Mówiłem, że wam zapewniłem wygraną. Ja wygrałem. O, przynajmniej sobie e, wbiję 20 rangę trochę.
Red.
O.
No właśnie, zobaczę co ja tutaj mam. Knockout Solo Strefa Angelo Chester.
No dobra, to kogo mam... Co, o co chodzi?
Try some snake oil extract.
Ja? No ja cały czas mam Angelo.
Sales are final.
Mm, dobra, dobra.
With your life.
Tylko nie, teraz będą prosy.
Ja będę was leczył. Ja was leczę. Ja będę was leczył.
A, kim ty? Aha, Byron.
Byron! No.
Dobra, dobra.
No.
To postaraj się we mnie wycelować.
Weź przycisz tego Brawl
The reptiles are growing restless.
No nie będzie nas słychać.
O, ból, ból mi to sprawia, ból mi to sprawia, ból mi to sprawia. Nie, dobra. Będziesz nas leczyć, ale ty się nie będziesz siebie leczyć.
Gotta get I'm sugar and spice.
Widzisz? Dobra, teraz musimy, teraz...
Bierzmy się do roboty.
Tak. Ja za bardzo nie lubię nokautu, bo w ogóle w nim nie wygrywam i dostaję się...
A jest bateria czy nie ma baterii?
Nie wiem. Jest! Tego rozwalisz, proszę.
Ma gadżeta pewnie.
Lewandowski.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Dawaj Lewandowski. Nie. Nie! Gadżet, gadżet.
Mm, hi, hi.
A nie, bo ty nie masz. O nie. O nie.
Mhm.
Nie, teraz to tylko dymy. Teraz to już nikt nie wygra. Już my przegraliśmy, bo on za dużo bije i macie na dwa hity. No, dymy niech cię zjedzą. To już nie ma sensu, widzowie. No chyba, że teraz Lewandowski jakoś go zabije. Ale to, to raczej nie jest możliwe, no właśnie.
Mm. Jakbym miał może jeszcze ulta.
Może, może byś dał radę faktycznie ulcem, ale...
Em, nie, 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 nie.
Piła?
Ten, ten, ee, strefa.
Gorące Stefa, tak?
No, no, dawaj strefę.
Strefa. Strefa, jest Stefa, kurwa.
No, fajny Stefan. Bierz Greya.
Greya?
No. Ktoś ma Rosa na hipercharge'u?
Ym, ja mam razem na hipercharge'u, ale nie mam jej wymaksowanej, także wiesz.
Mm, A możesz wymax...
A, Greya mam. Tu.
A masz, a masz Rozę wymaksowaną albo Wiki?
Nie wiem.
Proszę, powiedzcie.
Ja mam Greya.
Nie, nie mam na siódmej.
Kurde.
To... To Jackie weź.
Bo wiecie co byś...
Wiem, wiem. To by dwóch zadymiarzy leciałoby tutaj?
Je- Posłuchajcie, Grey, patrzcie, widzowie. Grey by tutaj postawił portal, Rosa by wleciała na hip...
Tak.
Rosa by wleciała, Jessie by wleciała, by ich ten...
Nie, Jackie, Jackie. By wleciała, bo Jackie też.
Tak, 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 tak. Jessie. Dobra, miesza z tym. Ta wiertka. Wiert... Mm, dobra.
Bo Jessie to nie, Jackie.
E, By wleciała, dobra.
Jackie to jest. Tak.
Grey by się teleportował i by był łatwy win. win. E, jakby jeszcze była ten na odbijaniu, bo ja mam ją na odbijaniu i mam ją na hiper...
A ile ty masz gemów?
Ja ją mam na hipercharge'u. Ja ją mam na hipercharge'u. Ja, ja mam hi- na, ja ją mam na hipercharge'u, widzę go.
Widzisz.
Ja zbieram na...
A, i pewnie wam się przewróciło uwagę.
Nie, nie marnuj.
Jakim cudem mam 9 pucharów na Ashu, ale mam tą gwiazdkę?
Ja mam wymaksowanego Asha.
A potem jeszcze do spajeczka sobie.
No, no, no dzięki no rankingowi.
The reptiles are growing
Yy, no dobra, to ja mam Greya wziąć? Może, może weź y, Jackie.
Ja mam misję.
I wyro, i ty Rosa.
A ja mam misję.
Aha.
A, no faktycznie.
To może weź Rosa albo Jackie.
E, wezmę,
Bo to się nagrywa.
wezmę panią na 500 pucharkach.
Którą? Uuu, o, dobra, dobra.
Odbijanie i hipercharge.
I robimy wszystko, żebym ja zrobił ulta. Tak?
No, be, będzie ostra jazda. Dobra.
Dobra, my to wygramy. Nie, nie mam słów.
Ja co ja...
A jednak, jednak nie.
O, nie, nie. Jednak nie, do widzenia.
No, ja mam...
Do widzenia.
Dobra, mniejsza z tym, że mam tylko 10 tysięcy życia.
Aha!
Boli bardzo.
Chodź tu.
Spadaj, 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 spadaj.
To wziął Poco! Oni mądrzy są?
Pokój chleb.
Ja mam ulta, mam ulta. Mam zapewnionego ulta.
Umarłam. Adam, gdzie ty idziesz?
Fik! Dobra, mam ulta. Możecie już się telepiergać. Znaczy, przepraszam, teleportować. Teleportować. Co ty zrobiłeś, co?
Kurczę. Kole, koletka mnie ultem wywaliła, bo wiesz, wiecie, wiecie co chciałem?
Przegramy.
Chciałem ich ściągnąć.
Tak, przegraliśmy. Wygrać nie mogliśmy.
Mm.
Dobrze!
Jest! Ja się leczę, ja się leczę.
Dawajcie, dawajcie, zanim oni się odrodzą, proszę.
Co tam?
Dobra. Dobra, ja ich tutaj tak... Dobrze, lecisz ich. Dobrze. Może to wygramy. Leć od razu tutaj. Szybko, resp się. Bo my tego razem nie zrobimy. Z Wiką. Dawaj! Wika, co się ty uciekasz? Dobrze. Ja tutaj stoję.
Dawaj! Stój!
Stój, stój tam.
Zbierasz zresztą?
Dobrze, zabiłem go, zabiłem go.
To dawaj, stój tam, stój tam, stój, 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 stój.
Nie! Dawaj! Nie! Nie mogę tego wygrać. Nie!
Nie, nie damy radę.
Nie! Nie!
Biegnę!
Razem robimy rozróbę, dawaj! Ach. No, powiem szczerze, nie wiem.
Ale zrobiłam misję.
Nie, nie wiem.
Zrobiłam misję.
Super misja.
Dobra, zaraz macie mi wybrać zadymiarza.
Nie, dawaj w piłkę. Ja wam obiecuję w piłę.
No dobrze.
No dobrze.
Ja biorę szel.
Wybierz mi zadymiarza.
Szelkę biorę.
A ty wybierz mi
Szelkę,
Ja
zadymiarza.
P.
biorę.
Wybierz mi zadymiarza.
Ja biorę dzikomajka.
Ja nie wiem, Wika, nie wiem.
Ja biorę. Ja, ja tam biorę dzikomajka.
Y, Szefie, bo ty nagrywasz, wy, wybierz Wice zadymiarza.
A dobra. Zobaczymy.
Ja tutaj jestem wspomagającym.
Pi, pilatka.
Y.
Pilatka mamy. Okej. Hmm.
Adam!
Pilatka.
Ja mam szelce, szelkę na y, dwójce złotej.
Mm. Wiki, mam pytanko. A jak ty kogoś opanujesz tą Willowką, to czy ma, na, ma, masz piłkę i możesz im strzelić gola? Jakby byli... przy- <laughs> Dawaj.
Pilo?
<laughs> Bilą, bilą, no. Bo jak będą na przykład...
Nie klikaj w to! Nie klikaj! Normalnie sobie wybierz Willow. Wiś, Wisrow.
Willow. Willow.
Wisrow.
Ale co tam biegnie? A.
Dobra, ja stoję na budzie ogólnie.
Okej.
Jestem... Jestem szczęsny, no bo ja... O nie, oni też mają dynamika.
No i moje br...
Co ty robisz, Wika? Ty mi tutaj...
Wiki, teraz ty nie rób przewrotu w tył.
Nie robię.
Rzucaj tymi diamentami! Pum, pum! Nie!
Ale, ale z tym szczęsny.
Nie, dobra, Szczęsny się wkurzył. Szczęsny ostatecznie się wkurzył i stoi na bramce nadal.
Szczęsny czy bęsny?
Pum, pum, dobrze?
Ja go rozwaliłem. No comment.
Kurna, strzelą! Pilą! Dobra, to nie miało sensu. <laughs> No i ja, kurczę, ma.
No co?
Tak jak twoja gra.
No jak zwykle, no już nie mam 28 tysięcy, postaraj się, kurna.
3, 7, 9, 9, 7.
Dlatego to nie ma sensu, to nie ma sensu. Ja chyba gram w duo, nie wiem.
No to zjeżdżaj.
Nie, to gramy w nokauta? Dawaj, dobra.
Tak, grajmy w nokauta pro.
Już w nokauta przygotujcie zadymniarzy na nokauta.
Nie wiem jak już. Ej, wezmę Spike.
Ej, kogo ja mam wziąć na nokauta?
Jak chcesz, no patrz. No nokauta. No.
Angelo?
No jak chcesz.
No to Angelo.
I stole your heart. Let the carnage carnage begin.
Tak? No, ty, ty, ty ją masz?
No.
Aha.
Na hiperdoładowaniu z karnetu.
Nie, nie opłacało ci się kupować kiper do ładowania, od razu ci mówię. Bo tylko respi pająki, a pająki masz w gadżecie.
Trudno.
Totalnie się nie opłacało.
Ale ja lubię tę postać.
Spin, swing,
Ja mam do niej wszystkie skiny. Ale.
Razem z tym.
Ładuję już strzałkę.
Masz nawet z tym karnetowym.
Dobra. Kolcik, kolcik spadł.
No zabiłam go.
Yy, Potknął się o kamyczek.
Ja go zabiłam.
Ty go raczej zabijesz, dobrze.
Ej.
Jest! Smoknąłem! Dajesz go na hita. I boy.
Some drama, please.
Ty nie masz skinu na Angela?
Nie mam, bo się nie opłaca, bo jest brzydki.
Mm, po co to?
Ziu! Ja trafiłem kolcika. Możesz dojechać kolta. Chociaż nie.
Ja nie żyję.
Excuse-moi?
No kurde, ten dynamite! Pyk. Pomóc ci?
What a carnival of clowns.
No. Kurna! Gdzie... Aaa! Help! Help!
Oh, je suis cramé.
O nie!
To o nie.
A! Nie, nie, nie! Jak on tu żyje? Jak on tu jest? Jak...
Nie.
Mm.
Nie, dobra, ale to już nie miało sensu.
A wygraliśmy pierwszą rundę?
Wika! Postaraj się, Wika, postaraj się.
Ale nie, bo ja nie byłam w temacie.
Mm. Weźcie tego kolta dojedźcie.
Tylko dojedź.
Dobra.
Nie mogę, we. No i ul.
Oj, oj.
Dobra, Dynamike, trafiony. Uważaj, Wika.
Mhm. Uciekam.
Nie.
Postawię kaktusy.
Dobrze, trafiony. Nie.
Chociaż się uleczyłam.
Kurczę, kurczę. O nie. Dobrze, ja... Puszczaj tego. Jest trafiony?
Robisz to.
O nie.
Zrobisz to.
Nie zrobię tego! Nie no, ten Colt walony!
Mm.
Ja muszę się pozbyć Colta! Nie! Mówię, że to zrobię! Ty jasno widzę! Szukany.
Mm, Może weźmiemy jedna.
Ile ja mam pucharków? Widzisz to, widzisz to. Ała, ała, ała. Mi się nie chce grać w nokauta. Było dobrze w duo.
Wiki.
Było dobrze w duo przecież.
No.
A się chyba przełączę na drugie konto i wezmę Macy.
A ja też się przyłączę i wezmę.
Legendarny Star Drop!
Co? Co?
Widzowie!
Dobra, ej, dobra, ten paluszek, pa, paluszek wskazujący, widzowie dropnął 7, 7 legend.
Yeah! Dobra, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Dobra, dobra, dobra. O, o,
Opening trzech legend, widzowie.
o.
Ale na 3-4, nie?
Nie, czekaj, ja muszę modlitewnik. Mów, po, nie, ja muszę modlitwę powiedzieć, z której y, le, y, postać mi wydropnie. Y, w imię Ojca i Syna i Cituś Doritus Lejsi, y, ty Stardropiku y, dropniesz mi Spike'a albo Chestera.
Trzy legendy, o. Trzy, cztery.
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 U kogoś coś...
No nie!
A...
Ja już to dostałem.
E, skina do Bibi! Oh yeah, nikczemna.
Ej, co to jest? Aha, ja dostałem Star Power do Sandy.
A ja dostałam hiperdoładowanie do Miko.
Ej, bie- brać Sandy? Brać Sandy?
I ja biorę Bibi.
Bo ja mam takiego Star Powera, że...
Za, zobaczcie widzowie, ile mam skinów do Bibi.
Hiperdoładowanie do Miko.
Ja też mam hiperdoładowanie do Mika.
Dobra, gramy tymi. Gramy.
Ale ty masz zablokowane, a ja od razu mam. <laughs> Dobra.
Dobra, ty grasz Sandy, a Wiki gra Miko?
Sandy? Grasz na pewno, ale Sandy jest bliska. A ja nie wiem, czy...
A Wiki gra Miko. Tymi postaciami, co wylosowaliśmy, gramy.
Ja mam, ja mam, s- ej, ja mam na ulta Star Power, dzięki któremu będę mógł was uleczyć.
O, nie?
Jak będziecie niewidzialni.
Ja gram nikczem.
Oj, ktoś się tu.
Mam mało baterii.
Oj, dobra, ja muszę zagonić. Nie, dobra.
I'm a cool cat.
O! Biją! Dużo! Dużo biją.
Hey, show some respect.
Ty latasz?
Ty na serio, Wika, lecisz na nich.
Kurczę, nie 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 tego
Nie!
Co się robi ten gadżet?
Nic.
You made a big mistake.
Nic ciekawego. Dobra.
Po co do nich podchodziłeś? I po co ja do nich podchodziłam?
Przynajmniej.
No właśnie, po co wzięłaś Miko?
No ja to... Spadaj. Ktoś tu bije. No.
Mr. Blood.
Leczycie się dobrze. To dobrze, że się leczycie. Mr. Bombastic, Bomba Fantastic. Dobrze, dojedziesz.
O nie!
Już!
Dawaj! Ale żeby się nie trafił.
Dobra. Idź po tego gościa. Idź po tego Angelo.
Idź po niego, no idź po niego, idź po niego.
No ej!
No, ci zwiał.
On się boi mnie.
Zwiał ci. Co ty robisz?
Coś! Na pewno! I!
Yy...
Nie zesnajpisz mnie, gościu! Co ty w ogóle gadasz?
Leczy się, leczy się gościu.
I wiesz, że- że on będzie i tak musiał tutaj podejść?
No wiem.
A on i tak zginie? Narka! Gościu, bye bye! Rzucam tego ulta gdzieś daleko, dobra?
Dobra.
I'm a cool
A ja biegnę tam.
Elko, dobra.
Hey, show some respect.
Ej, ten jego ult jest dziadowski. Dobrze? Ja cię tutaj osłaniam.
Baby, bye bye.
No nie mów! Nie mów! Dobrze? Nie mów!
Tak zginiesz, zginiesz.
Nia, niania cię dojedzie.
Nie mów!
Albo Age.
Niania mnie dojedzie!
O nie. Co jest? <laughs> Dawaj, robisz go.
Mnia, mnia! Mnie dojedzie!
Niania.
Mniania! Ja! Pierdolłem. O nie, boy.
Dobra.
Nagrywasz.
O mój Boże, ty się obudziłeś!
No to na dzisiaj mi to już kończymy odcinek, bo troszkę już przekroczyliśmy granicę. Trzy legendarne stardropy. Naprawdę jestem zadowolony. Dziękuję Wam za ogląda... Yy, oglądanie. Pa, pa!
Pa!